Dzień dobry. Stała się rzecz następująca. Nagraliśmy dla Was filmik w czasie obiecanym, ale jakimś cudem lub nie cudem go usunęłam. <laughs> Nagramy więc jeszcze jeden, prawdopodobnie dużo lepszy. Bo mieliśmy parę wpadek z dziećmi. Halo? Książka o tytule Jaro, autorstwa Ewy Dymek-Dudzińskiej. Przeczyta Ewa Dymek-Dudzińska, a spotkanie uatrakcyjni muzycznie Sambor Dudziński-Dymek. Jaro, rozdział VI. O Jarze i jego dziewczynie. Jaro w międzyczasie miał coraz większą ochotę na rozmawianie, ale nadal miał z nim problemy. Szczególnie nie odpowiadała mu specyficzna forma rozmowy nazywana plotkowaniem. Kiedy tylko ktoś próbował go nakłonić do tak modnego psioczenia, chłopak wycofywał się, nie ukrywając oburzenia i wstrętu. Nie znosił omawiania innych za plecami. Wolał jasne układy. Powiedzenie komuś czegoś w twarz było dla niego sprawą honoru. Albo w twarz, albo wcale. Oj! Okay. Ostatnio jednak zaczął się zastanawiać, czy mówienie każdemu, co się o nim myśli, ma tak naprawdę jakiś sens. Bo nie każdy musi myśleć tak samo, chociażby o sobie, tak jak Jaro o nim myśli. I, uwaga, nie znaczy to, że którekolwiek myśli źle. To już ustaliliśmy we wcześniejszych rozdziałach. Tyle ludzi, ile prawd na świecie i na odwrót. Tak sobie wymyślił Jaro i uznał to za filozoficzne przemyślenie warte zanotowania w głowie, bo kartki akurat pod ręką nie miał. Chłopak nie opowiadał innym wiele o sobie, stąd marzenia o mówieniu do tłumu, który słucha, zafascynowany każdym słowem padającym z jego ust.
Jaro jest nagle wyższy, ma dużo grubszy i mocniejszy głos, jakiś dziwny. Nie znaczy to jednak, że chętnie słuchał zwierzeń innych. Miał szeroko otwarte oczy, kiedy ktoś opowiadał mu swoje historie, zerkał w twarz rozmówcy, jednak myślami był gdzie indziej. A gdzie, to już wiedział tylko on sam, choć czasami nie zdawał sobie sprawy, gdzie zaszedł. Z tym jego gdzie to różnie bywało. Lubił się schować daleko, poza granicami wzroku swoich kolegów i koleżanek, a nawet rodziców. I potrafił się ukryć, nawet przebywając wśród ludzi. Niby siedział, ale tak naprawdę przy pomocy mózgu podróżował po świecie. Uznał, że ciągłe myślenie i podróżowanie bez ustanku to jego obowiązki jako przyszłego filozofa. Trochę się zdziwił, kiedy uświadomił sobie, że zaczął ciężko pracować, mając zaledwie kilka lat. Szybko dorósł, ale nie miał wiele do powiedzenia. Chłopiec lubił się schować, nawet sam przed sobą. Czasami Jaro miał wrażenie, jakby go w ogóle nie było. Lubił ten stan, ale też czasami się go bał, bo nie wiedział, czy to dobrze jest czuć, że się nie jest, kiedy posiada się przecież wiedzę i dowody na to, że się jest. Nie umiał tego nazwać w mądry sposób, w jaki z pewnością zrobiłaby to jego mama Grażyna albo profesjonalny filozof, a nie aspirujący amator, jakim on był. Nie czuł się z tą sprzecznością najlepiej. Było mu dziwnie i niezręcznie. Z tego, co się orientował, miał nawet dziewczynę, Helenę, która kiedy tylko miała ochotę, łapała go za rękę i mocno ściskała, jakby chciała porachować mu kości. A posiadanie dziewczyny świadczy o tym, że się istnieje. Bardzo tego nie lubił. Wolał czasy, kiedy był wolny i nikt mu nie wadził, i nikt mu nie psuł humoru samą swoją obecnością. Jaro i Helena. Złapała go za rękę. Koledzy bezustannie śmiali się z niego na przerwach, że niby taki gbur, ale w męskich ustach brzmiało to bardziej pozytywnie niż negatywnie. Taki oto zaradny, prawie dorosły, a babie pod pantoflem przesiaduje.
Jaro nie zgadzał się z takimi opiniami na swój temat. Do Heleny w ogóle miał stosunek raczej obojętny. Właściwie to ona go zmusiła do tego chodzenia. Pewnego razu oświadczyła, że są parą. On na to nie przystał. Wielokrotnie mówił nie. Jednak dziewczyna nie odpuszczała i wyśmiewała tylko to jego buńczuczne nie i nie i nie. I kiedy razu pewnego, jak co dzień, powitała go słowami: Dzień dobry, mój chłopaku! Zamiast zwanego już wam nie, powiedział tylko aha i uciekł korytarzem w stronę swojej sali lekcyjnej. Doskonale wiedział, co to oznaczało. Od teraz byli parą. Taką prawdziwą, oficjalną. I nie ma już zmiłuj. Będzie musiał nosić jej tornister i otwierać jej drzwi przed nosem. Jakby była jakąś księżniczką. A on wcale jej tych drzwi nie chciał otwierać. A plecak to ta dziewczyna miała tak ciężki, że zaczął się zastanawiać, czy na złość jemu nie nosi w nim kamieni albo jakiej cegły. A najbardziej to bał się tego, że i ona to wie, że są już razem, jak chłopak i dziewczyna, czyli prawie jak mąż i żona. Ludzie mają czasami jakieś dziwne tajemnice, niewyjaśnione sprawy i zamiast mówić o nich, tylko tak jakoś dziwnie na siebie patrzą. Najczęściej z lekko uchyloną głową, trochę pod skosem. Dobrze, może i ją lubił, ale tylko jako koleżankę. Dawała mu często odpisać zadania domowe, a kiedy pani zabierała w umówionym terminie zeszyty, żeby sprawdzić, jak uczniowie je prowadzą, Helena upiększała jego notatnik kolorowymi ozdobnikami i jakimiś dziwnymi zawijasami. Raz przesadziła, kiedy podkreśliła mu tematy wszystkich zajęć z języka niemieckiego długopisem z dodatkiem świecącego brokatu. Ale ponieważ jej za to nie płacił w inny sposób, jak chodzeniem z nią, nie mógł złożyć reklamacji. Żałował, że na relacje międzyludzkie nie można dostać paragonu i kilkudniowej chociażby gwarancji. Koledzy znowu mieli okazję, żeby trochę się z niego ponabijać, ale tak naprawdę to mu zazdrościli, że jego dzienniczek zawsze po takim sprawdzeniu bogaci się o same szóstki. Koledzy łapali co najwyżej czwórki i to ci, którzy radzili sobie z plastyką całkiem dobrze. Ci od matematyki czy od WF-u dostawali tylko mierne.
Jaro nie miał takiego problemu. Zawsze był pewien szóstki, która wypełni okienko dzienniczka. Ale nie czuł się specjalnie dumny z tej szóstki, bo to nie on ją sobie wypracował. Poza tym takie upiększanie zapisanych wiedzą kartek wydawało mu się głupie, a nie przydatne i pożyteczne. Zamiast uczyć się czegoś rzeczywiście mu przydatnego, miałby poświęcić czas i malować kwiatki na marginesach szkolnych notatników? Tego czasu nikt mu nie zwróci. Na ten czas nie dostał paragonu. Ten czas jest tylko raz i za pierwszym razem należy wykorzystać go jak najlepiej. Ale pozwalał na te zeszytowe ozdabianki i inne cudawianki, bo widział, jaką później miała dumną i zadowoloną minę ta Helena. I mrugała do niego na szkolnym korytarzu w taki zabawny, zalotny sposób. Niby to chciała to zrobić tak, żeby nikt nie widział, a jednak celowo trzepotała rzęsami tak mocno, żeby każdy zauważył, jak daje mu znak, że to dzięki niej i że to ich tajemnica. Zachowywała się trochę głupio i czasami miał ochotę po prostu poprosić ją, żeby przestała. Ale tak ładnie się wtedy uśmiechała, że robiło się mu jakoś miło, że mógł jej sprawić przyjemność, pozwalając sobie pomóc. Zrozumiał wtedy, że często pomagając innym, tak naprawdę pomagamy sobie.
Często pomagając innym, tak naprawdę pomagamy sobie. Często pomagając innym, tak naprawdę pomagamy sobie.
A przyjmowanie czyjejś pomocy może być także w pewien sposób prezentem dla tej osoby. Nie żeby czuł, że jakoś specjalnie obdarował Helenę wielką łaską, ale skoro nic go to właściwie nie kosztowało, szóstka może nie sprawiała, że czuł się dumny jak paw, ale też nie paliła go przecież żywym ogniem, to dlaczego miałby odmówić dziewczynie możliwości mrugnięcia do niego z taką dumą raz na jakiś czas? Kiedy tak puszczała mu sygnały okiem, on rumienił się i odwracał wzrok, czując na sobie prześmiewcze spojrzenia kolegów, szczególnie tych ze starszych klas. Razu pewnego postanowił nie zwracać na nich więcej uwagi. Szczerze mówiąc, już dawno zaczęło denerwować go to, że ciągle ktoś wtrąca się w jego życie. Nie tyle problemem było jego chodzenie z samą Heleną, co ogólnie wścibianie przez innych nosów do jego spraw. W tym przypadku nie rozchodziło się już tylko o niego. W grę wchodziło także dobro dziewczyny.
A o niej Jaro źle mówić nie pozwoli. Nie miał złych tajemnic, nie zrobił niczego, czego miałby się wstydzić i co spędzałoby mu sen z powiek. Ale nie lubił, kiedy ktoś próbował wiedzieć o nim więcej, niż on sam o sobie wiedział. Starał się żyć głównie dla siebie i być głównie swój. Owszem, bardzo kochał rodziców, szczególnie do mamy czuł silne przywiązanie i chęć bronienia jej przed światem, bo wydawała mu się nieraz taka krucha i jakaś taka za młoda i za chuda na bycie matką. A przecież świat jest taki wielki, a zimą można się mocno przeziębić. I znowu, jak to dobrze, że zima jednak nie trwa cały rok i że lato wraca wytrwale po wiośnie i uśmiecha się do wszystkich ciepło, a czasami nawet upiornie gorąco. Gdyby mama była mniej chuda, to rzadziej by chorowała, bo byłoby jej cieplej. Często jej powtarzał tak. <clears throat> Mamo, jedz więcej! Przytyj! To nie będziesz musiała tak łykać tych tabletek i będziesz dłużej żyła. Ale ona tylko się uśmiechała tak bardzo miło, głaskała go po głowie. Chłopiec udawał wtedy, że tego nie lubi. I nie kontynuowali już tematu. Czuł się dziwnie, mówiąc mamie cokolwiek o jej wyglądzie, bo wiedział, że kiedy ta zwraca mu uwagę, chociażby na to, że przydałby mu się fryzjer, on sam bardzo bierze to do siebie, smuci się i wkurza. Kiedy tata powiedział mu coś uszczypliwego, czy takiego, co miało być zabawne, a oczywiście nie było, to nie dotykało go to prawie wcale. Uznawał to za swego rodzaju miłą zaczepkę i odgryzał się tacie podobnym. Czasami nawet pozwalał sobie na zawadiackie prychnięcie i lekkie uniesienie głowy w jego stronę. Wyglądał wtedy trochę jak mały źrebaczek, który przeszukuje trawę w poszukiwaniu wyjątkowych rarytasów. Jaro sam siebie postrzegał wtedy jako dorosłego mężczyznę, a nie źrebaczka, który daje znak drugiemu dorosłemu mężczyźnie, że wszystko jest okej, że są sobie równi i nie chowa urazy do taty, że wszystko rozumie i jest w porządku. Relacja między nimi trwa dalej, silna ojca i syna, ale także dwóch mężczyzn, którzy zdają sobie sprawę z tego, że mają do czynienia z drugim mężczyzną. I szanują siebie nawzajem. Taka męska rzecz, ale nie szowinistyczna.
Męska rzecz.
Nieszowinistyczna, nieszowinistyczna.
Nie szowinistyczna.
Tak to przynajmniej postrzegał Jaro. Jak to postrzegał jego tata, to już inna sprawa. I może innym razem zostanie to nam bliżej objaśnione. Dziękujemy za uwagę. Dzisiaj to już jest koniec naszego spotkania. Zaraz jest koniec. Teraz jest ważny element. Mamy dla Was zabawę z nagrodami. Prosimy Was, żebyście w komentarzu napisali nam, jaka jest Wasza, Twoja ulubiona książka i dlaczego. Odpowiedź, która nas najbardziej skusi ku temu, żebyśmy sięgnęli po opisaną przez kogoś książkę, zostanie nagrodzona egzemplarzem Jaro, oczywiście z dedykowanym, prywatnym rysunkiem. Jeżeli takich odpowiedzi będzie więcej, no to już zastanowimy się z Samborem, co zrobimy z takimi odpowiedziami.
Nie tyle chodzi nam o uzasadnienie jednym słowem, jednym zdaniem, co o rozwinięcie uzasadnienia. W trzech przynajmniej zdaniach.
4,5.
Albo jakoś tak.
Dziękujemy bardzo, było super fajnie z Wami. Bądźcie zdrowi, zdrowi bądźcie, my jesteśmy zdrowi.
Bawcie się dobrze w domu, wszędzie, gdziekolwiek jesteście, bawcie się dobrze, tralala, dużo czasu jest, można robić wiele cudownych rzeczy.
Jeść, spać. Dzięki.
Czytać.
Czytać, czytać, koniecznie trzeba czytać, ludzie. Czytajmy. Jaro. Ojojku.